Dzień dobry Państwu, Marcin Wieczyński, firma Rol-Spec, wyłączny dystrybutor nasion włoskiej firmy Cora Seeds na terytorium Polski. Jesteśmy w miejscowości Pawłowo, gdzie znajdują się poletka doświadczalne z przekrojem wielu odmian pomidora. My tutaj mamy 10 odmian naszego pomidora, głównie o masie do 100 gram. Pierwszą z nich jest Albarossa, jest to najwcześniejszy nasz pomidor, który właśnie na terenie powiatu rawickiego w tym roku wysadzany był przed początkiem maja. Pierwsze wysadzenia nastąpiły 28 kwietnia, natomiast pierwsze zbiory miały miejsce 19 sierpnia. Udało się uzyskać plon w wysokości 70 ton, jeśli chodzi o klasę szóstą gleby u pana Leszka Chudziaka oraz 80 ton w miejscowości Czeluścin u jednego z naszych plantatorów. Ten rok nie był łatwym rokiem, jeśli chodzi o uprawę pomidora gruntowego, głównie z faktu, że pogoda nie pomagała nam w tym. Przede wszystkim chodzi tutaj o okres majowy, gdzie mieliśmy do czynienia z zimnymi nocami i z początkiem maja występowały tutaj przymrozki, a nawet w pewnym momencie spadł śnieg. Dlatego naprawdę rośliny nie miały łatwo, natomiast udało im się przetrwać te trudne momenty, by później ten stres zaowocował właśnie w postaci tak wysokiego plonu. Jeśli chodzi o odmianę Albarossa, posiada owoce o masie między 60 a 70 gram. Jest to typowa odmiana dla przetwórstwa. Ma dużą zawartość suchej masy. Owoce są owalnego kształtu, dzięki temu bardzo dobrze znosi zbiór kombajnowy. Jeśli chodzi o odmianę Albarossa, jest to odmiana, która już uzyskała rekomendacje dla przemysłu, jeśli chodzi tutaj o poletka doświadczalne Leszka Chudziaka. Kolejną odmianą, którą chciałbym Państwu przedstawić, jest odmiana Cavallino rosso w typie pomidora śliwkowego. Odmianę tą rekomendujemy zarówno na świeży rynek, jak i do przetwórstwa. Na przykład bardzo dobrze sprawdza się, jeśli chodzi o mrożenie. Kolejną odmianą pomidora z oferty Cora Seeds jest odmiana Roccia. Roccia, jak mogą Państwo zaobserwować, jest to odmiana o bardzo dużej zawartości suchej masy. Praktycznie nie można zaobserwować tutaj komór nasiennych. Tą odmianę rekomendujemy głównie do przetwórstwa, omrożenie bądź pomidory z przeznaczeniem na kostkę. Kolejną odmianą, którą chciałbym Państwu zaprezentować, jest odmiana Achiko. Achiko jest to odmiana o owocach, które posiadają najmniejszą masę, ponieważ jest to 25 gram. Tutaj rekomendujemy tą odmianę, ponieważ ona jest w typie wczesności podobnym do Albarossy, czyli z tych pomidorów bardzo wczesnych. Jak mogą Państwo zaobserwować, idealnie spełnia rolę, jeśli chodzi o te pomidory, które dostarczane są razem z gałązką do marketów. Następną kwestią, która wyróżnia tą odmianę, jest to bardzo duża zawartość Brixa w okolicach 7 stopni. Dziękuję Państwu za uwagę, zachęcam do korzystania z oferty Cora Seeds i życzę wysokich plonów.